Witam wszystkich. Kolejny filmik o oponach terenowych. Tym razem, tak jak wspominałem, po mierzeniu wysokości bieżnika zważymy sobie każdą oponkę. Zaczniemy od B F Goodricha. Jest to rozmiar dwieście trzydzieści pięć siedemdziesiąt szesnaście dwadzieścia dwa przecinek dwadzieścia pięć. Następną oponą będzie opona Rider Tires Mudmaster. Bieżnikowo bardzo podobny do B F Goodricha. O proszę, i mamy dwadzieścia kilo i sześćdziesiąt gramów. Następną oponą Mud Monster, też w tym samym rozmiarze. Mud Monster waży dwadzieścia kilo i siedemdziesiąt pięć gram. I ostatnia, czyli Mud Extreme, wzorowana na oponie Simex, dwadzieścia jeden kilo trzydzieści pięć. No i tu niespodzianka, bo zawsze mówiono, że opony tak zwane nalewki są dużo cięższe niż nowe, a tu zupełna odwrotność. B F Goodrich okazał się najcięższą oponą w tych samych rozmiarach. Pokażemy tutaj dwa trzy pięć siedemdziesiąt szesnaście Mud Extreme, dwa trzy pięć siedemdziesiąt szesnaście Mud Monster i dwa trzy pięć siedemdziesiąt szesnaście Mud Master. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany takimi oponkami terenowymi, zapraszamy do kontaktu. Jako producent jesteśmy w stanie zrobić bardzo dobrą ofertę. Posiadamy również inne rozmiary. Ogólnie produkujemy około dziewięćdziesięciu rozmiarów opon terenowych. Także zapraszamy do kontaktu zainteresowane osoby.